Uzdrowisko w Wysowej oferuje też wspaniałe wody. Jedna z nich Franciszek, tutaj pokazana, ma takie oto właściwości. Łagodzi objawy drugiego dnia po nadużyciu alkoholu. Jest to bardzo mocny argument, dlaczego należy się jej napić. A i dzisiaj próbujemy. Tak wygląda okolica. Cały obóz śpi. Impreza była gruba. Tak mniej więcej do 12, pierwszej. Wszyscy imprezowali. Śpiewy, tańce, <laughs> różne rzeczy. Niektórzy nie mogli wrócić do swoich namiotów, czy tam domków, czy samochodów. Inni z kolei mogli. Jednym z większych minusów tego miejsca jest brak toalety. Jest taka w krzakach. Taki toj-toj, ale tam strach wchodzić czasami, dlatego można też pojechać do pobliskiej stacji benzynowej, gdzie za 2 zł jest kibelek. Dzisiaj planujemy zdobyć najwyższy szczyt w okolicy, Lackową. No i planujemy, właśnie planujemy.
Lackowa jest najwyższym szczytem polskiej części Beskidu Niskiego, dzięki czemu kwalifikuje się do Korony Gór Polski. Jednak królem i władcą całego pasma pozostaje słowacki Wusov, wyższy o 5 metrów. Lackowa jest szczytem granicznym, położonym pomiędzy Krynicą a Wysową Zdrój. I właśnie tutaj, na tym odcinku, odnajdziecie najbardziej morderczy, pozatatrzański szlak na świecie. Nie żartujemy, jest tu ostro i stromo.
Majstrujemy śniadanie. W planie jajecznica na bazie kabanosów, polskiej cebuli, mam nadzieję, pomidorów i jajek oczywiście. Częścią naszych podróży jest też to, że obczajamy sobie nowe miejscówki na ewentualne kempingi i obozowiska w przypadku jakbyśmy teraz chcieli zmienić miejsce lub kiedyś, na przykład na rowerkach. To jedna z nich. Płyty. Nie widziałem takich płyt kamiennych tu w okolicy. Spoko. Jest wodospad do kąpieli. Miejsce może gdzieś na obóz. Bardziej tam. Albo tam. Dzisiaj wybieramy się bardziej do wycieczki piesze. Zdobywamy najwyższy szczyt w okolicy, Lackowa, o tam przed nami. I z tą górą jest związana ciekawostka. Z jednej strony wejście jest zajebiście strome. Praktycznie w stosunku 1 do 1.
I to chyba od tej strony właśnie co idziemy. Zaczynamy w miejscowości Izby. Tutaj zostawiliśmy autko. Wejdziemy na Lackową tym stromym wejściem, żeby je przeżyć i doświadczyć. Górka prawie 1000 metrów, więc spoko. A zrobimy pętelkę i gdzieś tam wrócimy z drugiej strony. I to będzie z tego właśnie relacja. Artur wczoraj zgubił okulary, ale za to dzisiaj znalazł czapkę.
Perfekcyjna chyba.
<laughs> Słońce mu nie straszne dziś.
Zobaczę, jak wygląda.
Pierwsza część podejścia dosyć prosta, w sumie płaski teren. Dochodzimy do granicy ze Słowacją, która jest o tutaj. Idziemy generalnie chyba po granicy. Zaraz zacznie się stromizna. Prędzej czy później. <laughs> Jak chłopcy?
Ekstra.
Zmęczeni?
Delikatnie.
Jest stromo, miejscami bardzo, bardzo stromo, ale generalnie powoli do przodu. Gandalfie!
Jest dobrze. Także to walczcie życie, ale do przodu.
Idziemy. Lackowa gdzieś tam, ale szczerze mówiąc góra taka sobie. Tyle, że jest najwyższa w okolicy, dlatego tam ludzie idą, ale nic tam nie ma. Żadnych widoków. Dopiero to jest pierwsza polanka po dużym, dużym zejściu z Lackowej. I tutaj dopiero przychodzimy się trochę porelaksować. A w dole jest miejscowość o nazwie na B, gdzie kiedyś była wioska, dzisiaj już nie ma. I też będziemy przez nią szli, więc szlak całkiem fajny. Ale główny szlak biegnie gdzieś tam po tych pagórkach. Myśmy sobie to trochę sami zrobili.
To było piękne. Masz profit może? Mam chatę jednoosobową.
Nie ma jak to w cieniu.
Jesteśmy już na terenie dawnej wsi i oglądamy, co się dzieje. Co można zauważyć, jest dużo drzew owocowych, które teraz kwitną. Spodziewam się, że tam mogły być kiedyś jakieś gospodarstwa. No i tutaj patrzcie, jaka elegancka tama. Takiej to jeszcze nie widziałem eleganckiej.
Ej, może wejdziemy do tej wody.
Tam drzewo bobry wyjadły.
Łódką się
Naturalne spa.
Taki basen.
Nie ma jak to w maju. Wszystko kwitnie. Wszystko jest zielone. Aż miło iść zwykłą drogą. Po drodze mijaliśmy jakiś taki festyn, cyrk, nie wiem, na traktorku. Może co tutaj się odbywa, zaraz zobaczymy. Fajnie by było coś takiego spotkać. Wiksa, że ho, ho. Przenosimy dzisiaj obóz nową miejscówkę. W sumie może z kilometr od tamtego miejsca, może trochę więcej, ale dojazd jest dużo gorszy. Aczkolwiek patrzę na to drzewko, patrzcie na tą rzekę. Sporo drewna. Tu możemy się kąpać, tu palić ognisko. Chłopaki już jadą. Artur, skakuj. Dobrą pogodę jeszcze około 6 wieczorem wykorzystujemy na to, żeby posiedzieć w rzece. O, tam sobie stwierdziliśmy, że na tej wyspie będziemy mieć bazę. Tutaj Artur chłodzi prowiant, więc bieremy krzesełka, idziemy na wyspę. Dzisiejsza noc to ostatnia noc na imprezie, więc z reguły ta ostatnia noc nazywa się u nas w terminologii białą nocą, a to znaczy, że to musi być taka zabawa konkretna, która podsumuje, czy wycieczka była dobra, czy zła. Miejsce już mamy, prowiant jest też, zawodnicy są, więc pora zaczynać. Jak wcześniej spaliśmy, to widzieliśmy tą górkę, tą górkę widzieliśmy z tej strony, czyli tam spaliśmy. Teraz się przenieśliśmy tutaj, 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 na to zakole. Tam dalej widać kościółek w Uściu Gorlickim. No.
Jest też ścieżka rowerowa, która biegnie tu przy brzegu. Coś chyba nowego, stworzonego albo niedawno całkiem. I ten teren też wygląda, jakby był stworzony niedawno. I zostawili fajne, piękne drzewko, na które mam zamiar jeszcze wejść. Może tu stanie nasz obóz. Generalnie będzie namiot, ognisko. Już drewno mamy. Część drewna zebraliśmy z poprzedniego obozu, a część drewna teraz znaleźliśmy trochę na brzegu. Stwierdziliśmy, że na zachód słońca, który trochę widzieliśmy z rzeki, teraz pójdziemy na to piękne drzewo, bo jest tak fajnie ułożone, że można nie wejść. O, widać coś?
Są liście, ale chodźcie, fajnie jest.
Jest takie drzewo jak na safari. Jak chłopaki, jesteśmy już na drzewie?
Jesteśmy, dobrze.
Mamy nowy dzień. Słonko ładnie świeci. Ja na wyprawie śpię w samochodzie. A średnio mam to poukładane, bo wiadomo jak jest. Noce są jeszcze zimne o tej porze roku, mimo że dni są bardzo ciepłe czasami. Jak tam nocka?
Dobrze. Ktoś nas obudzi o 6, twierdząc, że to 8 albo 9.
To ja. Trzeba rano wstawać, szkoda dnia, chłopaki.
Także myślę.
Tutaj siedzimy na śniadanku dzisiaj, ale miejscóweczka. Pod rozłożystym drzewem, na którym wczoraj siedzieliśmy z kolei. Cały obszar jest na takim podwyższeniu. Może już sobie ktoś tutaj planuje, żeby tutaj coś zrobić. Cień w tym bezcieniu. Stolik i zajadamy rybeczki. Piękna okolica. Mógłbym tu spędzić wieczność w takim miejscu. To nasz obóz z daleka, ale elegancki, co nie? Co mamy?
Mamy kefir. Bardzo dobry. Serek wiejski. Łosoś dodatkowo i rybkę.
<laughs>
Do rybki czosnek niedźwiedzi. To już Maciek powiesz z czym.
To jest pesto z czosnku niedźwiedziowego, z oliwą, z orzechami i z solą.
Do tego chlebek i pomidorki.
Serek wiejski. Nice. Zaczynamy śniadanie.
Try.
Kawa jest mielona, nie takie dziadostwo, że zalewajka standardowa, tylko Artur tutaj przywoził kaw.
Jest top jakość.
Się.
Chciałbym też powiedzieć, że bardzo ważne jest potrafienie utrzymania porządku na obozowisku, jak już odjedziemy. Nie ma dziadostwa, nie ma śmiecenia, wszystko się zabiera, więc sprzątamy po sobie, nawet jeżeli zostaje jakieś drewno, to układamy gdzieś z boku, kijki na ognisko już są przygotowane, ktoś przyjedzie, będzie mógł palić ognisko, robić kiełbasę. Jakieś śmieci znajdziemy, to też z reguły bierzemy. Także naprawdę trzeba się bawić i umieć bawić, ale z kulturką wszystko. Nie dziadowanie. Żeby ktoś przyjechał na miejscówkę, to jak mógł tutaj się fajnie bawić i spędzić czas. Żegnamy się z Uściem Gorlickim, idziemy jeszcze na strumyk, bo jest tam fajna miejscowa na mycie się i na kąpiel generalnie.
Ja tylko trzymam głośniej. Ja się wstydzę teraz.
Piękny czas, taka majóweczka z dobrą pogodą. Na łonie natury. Żadne hotele, kurde. To jest hotel 200 gwiazdek w nocy 2500 milionów.